Polska, Finlandia. Dzisiaj Polska zagra z Finlandią i zobaczymy, czy moja symulacja ma jakiś sens. Ostatnio co byśmy wygrali z 4-0 z Finlandią w mojej serii. A my przegraliśmy 2-1 w prawdziwym życiu. Jak to będzie wyglądać, no to nie wiem. Pewnie znowu przegramy z Finami, ale zobaczymy. Zobaczymy, bo Polska, Finlandia na Narodowym. Zagramy dzisiaj z Finlandią. I zobaczymy, czy dzisiaj mamy szansę jakąś wygrać. Pewnie nie, ale sobie spróbujemy. Dobra. Oj, oj, oj! To było dobre. To było naprawdę dobre. No i dobra! Dobra, kurde, to był pierwszy strzał, którym bym mógł. Po prostu pierwszy strzał, który oddałem na bramkę. Ładny strzał i tyle. Się nie da strzelić bramki, nie da się strzelić bramki, no to chłopie nie wiem. To jest kam jakiś dosłownie. O! Dobra. Dobra, no to już, no dobra, no to, no. 1-0 w 10 minucie. Adam Buksa, który pewnie nie wyjdzie w tym spotkaniu, ale tego nie wiem, bo to nowy selekcjoner, to nie wiem, jak on będzie. No ale na takie sprawy, no to takie rzeczy jakby były w prawdziwym życiu, no to fajnie. A w sumie tak powinni zrobić Finlandia, bo myśmy dali im prezent rzut karny z postaci Łukasz Skorupski faulował, no to w sumie też powinni tak, o, dać nam taki prezencik. Tak dziwnie właśnie. Tak mocno od razu presują i jest naprawdę ciężko tutaj coś ugrać. O! Może jeszcze coś. Aha. No i teraz już jest... O boj. O nie! Sam na sam! Sam na sam! Jo! Dobra, dobra, dobra. Dobra, bo tu już się zaczyna robić ostro. Tu się już zaczyna robić gorąco, że tak powiem. Będzie dośrodkowanie na Finów. Okej, to było dobre. Co ja zrobiłem? Ty, bo ja... Karny? Ej, bo ja nie widziałem, bo ja się już skupiłem na innym zawodniku. Ty.
Czym ja go sfaulowałem? Czym ja go
Nie, dobra, no czym ja go sfaulowałem? Chyba powietrzem. Co jest? Nie, to scam jakiś. Dobra, no dobra, no to nie wiem, rzucam się w lewo. Żartowałem, w prawo. Jezus Maria, dobra. Nie, nie, to jest scam. Patrz, patrz, ja go powietrzem sfaulowałem. Ja go powietrzem sfaulowałem. Ja go powietrzem sfaulowałem. Nie, no to jest chyba jakiś... To jest... Chyba... War, halo, przekupione. Nie, to jest... Nie, dobra. Nie, to jest scam, to jest scam. Już wiem, jaki będzie tytuł. Zostałem oskamowany. Polska, Finlandia, symulacja przed meczem. Koniec. Nie, ja tak nie będę, chłopie. Co to było w ogóle? Czemu karny? Z jakiej racji? Nic mi nie zrobił. Znaczy ja mu nic nie zrobiłem. Powietrzem, jak był tam metr dosłownie przed nim. Scam! Autentycznie scam. Wszystkiego, ja sfaulowałem swojego i oni dostali rzut. Nie, dobra, ta gra jest jakaś przekupiona chyba. Nie, no nie gra, tylko oni. Nie, nie, nie. Co? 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 A znowu go sfaulowałem pewnie powietrzem. Nie wiem. Ej, pewnie ten brat, ten kolega, który strzelił mi bramkę, w sensie wyłował rzut karny, pewnie ma hitboxy jakieś zbagowane. Nie wierzę w to. Nie wiem, co tam się stało. Ktoś mi może wytłumaczyć w jakiś racjonalny sposób? Ej, mam pytanie, tak szczerze. Ktoś mi może wytłumaczyć w racjonalny sposób, jak był ten rzut karny? Bo ja nie wiem, czy chłop ma hitboxy, czy jak gra to wykrywa, czy co? Czy ślizgi koło tego typa i gra wykrywa, że to faul był? Czy co? Nie wiem. Weźcie mi wytłumaczcie. Jeżeli możecie. Jeżeli wiecie, o co chodzi.
Moder!
A Jezus. Dobra. Lewandowski sam na sam. Nie było spalonego. Ale jeszcze obrona trzeba odebrała piłkę. Ty no, ale dobry tu pressing. No dobra, tyle z tego pressingu było. Moje. Dobra. Dawaj. Jezus, nie. Nie, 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 nie. Dobra. Teraz jestem bardzo wysoko gram. Tak wysoko, że Paweł Dawidowicz gra tutaj ofensywnie. Nie tak chciałem, bo ja chcę cofnąć tę piłkę, żeby strzelić z dystansu. Żeby była ładna bramka, żeby była na miniaturkę.
Okej, 70 minuta i czas na zmianę, bo tutaj widzę, że tu już... Kto mi tu zdycha najbardziej? Kto jest najbardziej zmęczony? Frankowski widać. I tak tutaj muszę zmienić. Teraz tak. Trzeba Zalewskiego. Dobra, Zalewski jest. Wejdziemy, zrobimy tak. Zalewski, tak, tak, tak. Buksa wejdzie tutaj. Piątek. Piątek. Dobra, no i chyba tyle. No nie będę tutaj chyba więcej zmieniać na razie. Może później Piątkowski zejdzie. Tak jak Kasz może grać na tym? A niby może. Dobra. Dobra, niech tu wejdą na razie. Za Sebastiana chyba... Aha, no tak jeszcze mamy. Nie, lepiej chyba już zmienić te... O Boże, nie, no nie dojdziesz. No i nie doszedł i teraz będzie... O mój Boże, nie. Nie. Nie, no dobra, no. Jak się wychodzi bramkarzem? Nie, nie umiem wychodzić bramkarzem. 2-1 przegrywamy na Stadionie Narodowym. Nie, nie wiem jak się wychodzi bramkarzem. Nie. No i patrz, full defense. Już widzę ten autobus jak mają ustawionego. Nie ma szans, że ja strzelę, chłopie. Oni full defense, ja full ofensywa, więc... Jezu, serio, no Piątek, gdzie ty się ustałaś, Piątek? Nie, no nie wierzę, no nie. Piątek, Lewandowski. Ale to nie było już nic, to nic nie było. To nie było nic. Jak był rzut karny, dlatego że Lewandowski dosłownie został, że Kiwior faulował powietrzem, to było, ale teraz już nic nie było. Teraz już nic. Ta gra jest dziwna. Ta gra jest po prostu dziwna. No serio! Ja podawałem! Ja podawałem! Dobra, wiecie co, już zostały ostatnie szanse, więc ja już tutaj muszę dać jakąś zmianę, dosłownie już taką wejdzie. Sebastian Szymański już niech wejdzie. Szymański niech wejdzie szybko. Piątek, żółta kartka, no to są już jaja, naprawdę. Dobra, szybko. Daj do przodu, dawaj do przodu, bo tutaj wynik to jest katastrofa. Grają słabo Finlandia. A co? A co? A wygrywają z Polakami, jeszcze trzecią zaraz ładują i tyle będzie. Ach, nie wierzę w to. 100% tak będzie w prawdziwym życiu.
Nie, no! No i teraz jeszcze wyrzucą i teraz już nie zdążę zrobić akcji. No dobra, już nie zdążę zrobić akcji, jedynie oni mogą już mi strzelić. Polska oficjalnie przegrywa. Chyba. 2, 1, 2, 2, nie no, dalej. John L. Hasło, nie wiem, co to jest. Matko Bosko. O Jezus. Nie, to jest scam jakiś. To jest scam, to jest scam. Zostałem oskamowany. Gdyby nie rzut karny, to byśmy byli 1 do 1. Wtedy bym nie musiał robić... Nie, mecz by się zakończył 1 do 1. Nie, wtedy bym nie musiał robić full atak, po prostu bym sobie grał na chillu i bym zapewne wygrał. Bo jak gram na chillu, to nie spocę się, tak? Jezus Maria. Okej, dobra, nieważne. Do następnego odcinka. Siema.